Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania z tej strony. Dzisiaj, moi kochani, wodnik, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, horoskop na cały rok. Mamy rozkład na każdy miesiąc, kartę wychodzącą oraz kartę energii. Zobaczmy, jak będzie się tu przedstawiał nasz horoskop dla wodnika, jak będzie się tu plasował wodnik. Moje drogie wodniki, kartą wychodzącą w tym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym jest czwórka kielichów. Może będzie trochę nudno, będziecie chcieli pomyśleć, pomyśleć nad waszym życiem. Może też w waszym małżeństwie nie będzie tak od początku bardzo wszystko dobrze szło, ponieważ tu jest myślenie, tu jest trochę nudno. Może też wybaczycie komuś w tym roku, nie jednej osobie. Będziecie wspominać, odpoczywać. Także to jest taki rok, który będzie dla Was myślący. Wy będziecie myśleć, ale będziecie się zastanawiać. Może trochę nie będzie się chciało pewnych spraw. Może trochę będziecie chcieli czasu na przemyślenie, będziecie tego czasu potrzebowali, ale także to myślenie jest właśnie u Was może potrzebne. Czas takiego trochę też odpoczynku dla Waszej głowy. No ale moi drodzy, tu jest energia myślącego mężczyzny, czyli tak jak gdyby to wszystko miało sens, bo cały rok będzie w takiej energetyce myślącego mężczyzny. Będziecie zamyśleni. No zobaczmy dalej, co wyjdzie miesiąc po miesiącu tutaj w kartach. Styczeń. No będziecie trochę wrażliwi na swoim punkcie. Może być zaproszenie do osób młodych. Możecie również myśleć nad jakimiś nowymi sprawami, nowymi działaniami. Może być też, że będziecie mieli bardzo dobre serce dla innych osób, będziecie chcieli komuś pomóc. Także trochę będziecie tacy uczuciowi. Na pewno nie jedną osobę zaskoczycie swoimi uczuciami, swoimi emocjami, ale wy też możecie Nie tylko sami dawać komuś dużo dobroci, dużo radości, przyjemności, ale też możecie w styczniu liczyć na mężczyznę, który jest bardzo rozwojowy właśnie finansowo, który może wyciągnąć rękę, może tutaj Wam pomóc. Również możecie dobrą sumę zarobić w styczniu. Także mm, może być dobry zakup na przykład dla Was albo dla Waszego dziecka. Możecie kupić sobie samochód, czy też y, sprawić komuś dużą radość. Także styczeń jest taki zaskakujący dla wodnika pod względem emocji i zaskakujący trochę pod względem finansowym. W lutym. W lutym wodnik będzie chciał się ruszyć, podjąć decyzję, ale tutaj są ograniczenia, ograniczenia finansowe. Możliwe, że wodnik będzie czekał na pieniądze zaległe. Może też być taka rutyna w lutym. Praca, dom, nic się nie dzieje, chcielibyście, oczekiwalibyście czegoś nowego, czegoś lepszego dla Was, ale tu jest taka rutyna i takie zastanawianie się, co zrobić. Dwójka buław daje szansę na nowe myślenie, na nowe działanie, także może będziecie trochę na rozdrożu w lutym. Będziecie się zastanawiać, co dalej robić z waszymi finansami, z waszym życiem. Także tutaj już się zaczynają w lutym te przemyślenia, które były widoczne na początku horoskopu. Marzec znowu bardzo taki miesiąc zastanawiający się, poczujecie się może trochę jak w pułapce z waszej strony, może to być związane z waszą rodziną. Z drugiej strony to może być niemożność działania, może trzeba czekać, może też czekacie na jakiś ruch osoby z rodziny. Zastanawiacie się i widzicie, tu jest od początku roku karta czwórki kielichów, która mówiła właśnie o zastanawianiu się, myśleniu, trochę o nudzie, a tu znowu i w lutym następna dwójka i w marcu dwójka mieczy, ale macie szansę. Pamiętajcie, że przy wszystkich dwójkach dwójki dają szansę na polepszenie sytuacji, na rozwój. Będziecie zastanawiać się, trochę będziecie się czuć jak w pułapce w marcu, ale to wszystko będzie związane z waszą rodziną. Także tak to wygląda.
W kwietniu, no moi drodzy, znów decyzja do podjęcia, wahanie, żonglowanie finansami, może dodatkowa praca, może będziecie myśleli nad wyjazdem za granicę w kwietniu, bądź też jakimś wyjazdem zarobkowym. Także oczekujecie zmian i tu jest chęć podjęcia decyzji już, ponieważ przy trójce buław jest już ta chęć. Na przykład y, osoby, które zajmują się handlem, y, które się parają kupnem, sprzedażą różnych rzeczy, to może być dla nich bardzo owocny miesiąc kwiecień. Może być wzrost finansów, dodatkowe właśnie zajęcie, także podróż, tak jak mówię, podróż. Może to być jakaś handlowa podróż, e, zagraniczna, także na pewno coś tu się zaczyna zmieniać w kwietniu. W maju rozwój finansowy. Rycerz monet z trójką monet mówi o pracy stabilnej, macie tą pracę, macie swoje biznesy, zarabiacie, jest tej pracy bardzo dużo i wszyscy wokół chcą z Wami współpracować, także tutaj pieniędzy na pewno nie zabraknie. Jest ten rozwój, jest działanie, ale też i zadowolenie. Może być tak, że to bardzo szybko tutaj będzie się działo. Bardzo szybko się dowiecie o jakichś nowych, dodatkowych zajęciach. Także pracowity miesiąc maj. Pracowity i duża satysfakcja. Ale też, tak jak mówię, pamiętajcie o sobie, ale tu się zaczyna właśnie dużo dziać u wodnika. Bardzo dużo. Maj piękny, pracowity, z finansami, a czerwiec jeszcze lepszy, bo tu Was czeka spełnienie i w miłości, w rozwoju emocjonalnym, uczuciowym. Tu jest zauroczenie, zakochanie się osobom samotnym. Taka radość, szczęście, skupienie się na drugiej połówce, ale też możecie rozwijać swoje talenty, szukać talentów. Te osoby, które miały problemy zdrowotne, mogą wyzdrowieć w czerwcu. Czyli cudne spełnienie, radość, dużo szczęścia, będziecie bardzo lubiani. Drogie wodniki, no jak bajka brzmi ten horoskop. Zobaczmy w lipcu. W lipcu trochę problematycznie, już się energia zmienia przy paziu mieczy. Potrzeba będzie porozmawiać pewnie o finansach. Bardzo mm, dużo materii w tym roku się przewija u wodnika.
Potrzeba rozmowy o finansach, zadecydowanie pewnych spraw, ale tu będziecie bardzo oszczędni, nawet skąpi. Będziecie mieli pieniądze, po prostu będziecie siedzieć na pieniądzach w lipcu. Duże pieniądze, ale ktoś właśnie może być problematyczny, z kimś trzeba będzie porozmawiać, moi drodzy, ale tu uważajcie, ponieważ mogą się pokazać, pojawić jakieś plotki. Ktoś może się znaleźć taki, kto Wam będzie tutaj zazdrościł waszego dobra, waszego statusu. Także tu trzeba zwrócić uwagę, młody mężczyzna do trzydziestego piątego roku życia, nawet do trzydziestego, ale pamiętajcie o tym, że to są drobne problemy, które są do przejścia, do przeskoczenia. W sierpniu zmiana planów Was czeka. Mogą to być plany związane z kobietą. Z kobietą, która, <clears throat> przepraszam, jest z przeszłości. To może być matka, żona, to może być ktoś, kogo dobrze znacie, bardzo uczuciowy. I tu zmienicie plany. Może mm, plany wyjazdu, bądź też y, jakiekolwiek plany. Tu coś się zmieni. Może będziecie liczyli na przyjazd kogoś. Ktoś nie będzie mógł w sierpniu do Was przyjechać. Wy może nie będziecie mogli wyjechać. Także mogą być różnego rodzaju awarie w Waszym domu, może samochód się popsuć, ale też zdrowotnie musicie uważać tu szczególnie na kręgosłup. Czyli sierpień <clears throat> pierwsza jest jakaś taka uwaga, ostrzeżenie. We wrześniu podróż. Podróż może być również handlowa, yy, jakaś biznesowa, może być do kobiety bądź z kobietą. Yy, Rozwój finansowy Was czeka we wrześniu. Może być zmiana miejsca zamieszkania nawet. Możecie zamieszkać razem. Duże możliwości przy trójce buław, jesteście otwarci na świat i tu mm, jesteście bardzo praktyczni, wiecie, co macie robić, bardzo poukładane życie. Także koło Was. Wrzesień bardzo ciekawy i na pewno owocny. Także pomyślnie, cały czas pomyślnie, ten sierpień, tylko tutaj jest jakaś zmiana, jak do tej pory to jest rok y, bardzo pozytywny. Y, w październiku y, duże świętowanie, będziecie się cieszyć, ludzie Was będą chwalić, same komplementy. Może tu będziecie coś kupować, wprowadzać się gdzieś do nowego mieszkania, do nowego domu.
Może będzie kupno samochodu również u niektórych. Zmiana losu na lepsze, nowa praca i świętowanie z tego tytułu. Mogą być również prywatne wasze sprawy uczuciowe, bardzo poukładane, mogą być zaręczyny, mogą być tutaj bardzo pozytywne emocje i dobre zdarzenia, mili ludzie koło was. Także cóż chcieć więcej, drogie wodniki. Niektórzy mogą zapoznać kogoś do przyjaźni, do miłości również w październiku. Będziecie się cieszyć swoim życiem, świętować i zapominać o tym wszystkim, co było złe w waszym życiu. No i w listopadzie również emocjonalne, finansowe spełnienie, oczyścicie się, będziecie w równowadze, w takiej równowadze życiowej, która pozwala wam na dalszy rozwój, na dalszą pracę, oczyszczeni, zajmujecie się tym, co kochacie, na przykład swoje hobby rozwijacie, swój talent, który odkryliście w czerwcu, ponieważ jest energia gwiazdy, odkrywacie siebie na nowo. Także mogą być randki, mogą być dla osób samotnych spotkania z kobietą. Tu jest bardzo pozytywna energia, ale będzie tak umiarkowanie w życiu, z balansem, z rozwojem takim osobistym, ale nic spektakularnego takiego nie będzie się działo, oprócz tego, że po prostu będziecie spełnieni, ale tutaj ja mówię, że niektórzy mogą zapoznać, nawet w listopadzie. Tutaj macie bardzo y, owocne y, spotkania. Tutaj są y, ludzie koło was, którzy naprawdę są na miejscu. Tu nie ma wrogów. Nie ma wrogów, moi drodzy, w tym roku. To jest dobrane towarzystwo, zgrana rodzina. No jest dobrze. No i w grudniu. W grudniu nie jednych czeka sukces, spełnienie, a nawet urlop gdzieś za granicą. Daleka podróż, dla niektórych może być planowanie dopiero urlopu, ale na pewno wielka radość. Może być również kupno auta u niektórych wodników, może być to zakończenie, wspaniałe zakończenie roku, snucie planów na przyszłość. Na przykład może dowiecie się, że zostaniecie rodzicami albo dziadkami. Także tu w waszym otoczeniu pojawić się może Nowe życie niedługo. Ale wspaniałe chwile w tym roku dla wodnika. Przesympatyczny horoskop, który było mi niezmiernie miło Wam przeczytać. Jest w sierpniu jedna uwaga na zmianę planów, ale tak rok jest dosyć miły. Będziecie myśleć może właśnie i te myślenie y, po prostu da pozytywne efekty. Może wodnik wyciągnął naukę z poprzednich lat i już teraz zaczyna inaczej myśleć, inaczej podchodzić do życia, cieszy się każdą chwilą i pozytywne myślenie przynosi pozytywne życie, radość, szczęście w rodzinie. Także tego Wam życzę, drogie wodniki. Spełnienia radości w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale i nie tylko. I do usłyszenia. Zaglądajcie na mój kanał, subskrybujcie mnie. Pozdrawiam, komentujcie. Do usłyszenia.